No, ale co, to taki...
Arbuz, arbuz 19.
Ale to już na 19 się rzuciłeś?
No dziewiętnastki, dziewiętnastki, no a co?
Ale to ty masz to na solach, nie? Czy jak to tam?
Nie, to są normalne olejki dziewiętnastki.
No to ładnie.
Zakupione w sklepie.
No to ładnie. Tak to już 19 musisz.
No i na 80 watach, nie? Kurwa no!
A ognisty to był. <laughs> Dobrze, że ja sobie zostawiłem duży pasek pierwszy.
No i chuj.
Już masz jeden mniej?
Tak, prawie dwa.
Ej, a ja zdążyłem, a ty nie.
Bo ja byłem centralnie, tak, że mnie łapało, kurwa, idealnie. Od samego początku.
A.
Ja jebę.
Ja ci powiem jedno. To już znaczy czas paść.
To znaczy, że dobra gierka będzie.
Muchy tu są. Wiesz, co to znaczy? Ziomki. Oni już poszli. Tam idą. Poszli już. Jak ty się zmieściłeś na tego pieska?
Normalnie.
Oni są już na tym, na kościele?
Nie.
O nie, nie wiem. Chciałem tam skoczyć, ale nie wiem, gdzie bym skoczył w środku. Nie ma co kombinować za mocno, nie?
Nie są na kościele, bo włosy z krematorium.
Shit. No, pecha, nie?
Kurczę, no przydałoby się ten.
Co? Odnowić?
Żeby Redditum czymś aktywować.
Wóz, może jakaś umiejętność na wozie będzie.
Możemy się przejść.
Taka do Reditum.
Masz coś?
Nie.
Masz coś.
O, o, o. Reditum za Reditum.
A nie mam miejsca na nic. Tylko mogę kasę sobie wziąć.
A ja tu mogę fajny numer zrobić.
Więc co?
Jak jakiś ząbek będzie w środku, to ja się mogę wjebać, postawić te pułapki
I wyskoczyć?
i wyskoczyć.
Ale nie wiem, czy tak wypali, wiesz? Żeby się nie pojawił obok. O, oni chociaż by nie pozabijali wszystkich. Te, jak są w środku. Czy nie wiem, czy oni w ogóle weszli do środka. Nie, mi się wydaje, że oni są tu na zewnątrz jeszcze. Dwa teamy tu są.
Jeden mniej. Ale jeden ziomek, nie jeden team.
Jeszcze jeden. Nie wiem, czy nie ten harpun. Musisz uważać. Na czarno ubrane. Pieprzaj pająku z nim stąd. Jednego mniej. Tak jest. Jeszcze czerwony. Uważaj, bo beczka jest, nie? Koleś pływa. Nie wiem, czy to ważne.
U tego ktoś jest.
Bossa jest.
Jeszcze jeden tam jest.
Jest, jest.
Ten zjebał. Ten tu na dole co był.
Kurwa, a ten się pali. Oszczep.
Wiem, widziałem. Ja muszę przeładować.
I tu jest. Jebnął mnie. Jebłeś go? Pięknie.
Ta.
O to chodzi.
Ale tu jest trzech. Nie wiem, czy to ważne.
Jeszcze trzech?
Tu jest trzech.
Aha.
Tam coś masz.
Skok przez cienie. Tu jest jeden.
I w środku dwóch.
Tu jest drugi. Tu jest trzeci. Jeszcze gdzieś był czwarty na pewno.
Nie ma.
I tu jest czwarty, przecież na schodach pływający.
On zjebał. On uciekł. Nie wiem, czy to nie jest ten właśnie na końcu, co tu szedł. Palę go.
Na górze jest ktoś jeszcze.
Pusto.
O.
Ej, ty masz Redditu, mnie?
No.
A ja też mam, dobra. Ale ja już nie mam widzenia.
No ja wiem o tym.
Dobra. Prędzej to ja bym tych w środku popalił, wiesz? Przeszukałeś sobie ich?
Tak, możesz palić.
No i dobra, zawika stąd.
Spalił się. Ej, takich mocnych jeszcze nigdy postaci nie mieliśmy.
Nie. Że takie cechy mają, nie?
No.
Tyle tych specjalnych.
No nie. Kolega sobie chyca. Chwilę tu, chwilę tam. A tylko słuchać. <laughs>
I tak życie robi.
Ja to mogę, ale do tyłu. Coś idzie w naszą stronę.
Gdzie?
No bo kaczki.
Widzenie ma?
Ja mam jeszcze dwie. Ale to może być za daleko, wiesz?
Zobacz.
Tak, nic nie widać. Idą w tą stronę. Możliwe, że snajpy to z tego kościoła, czy tu z cmentarza może będą mieli zasięg.
No to...
Jest dwóch.
Gdzie znacznik?
Tam na... Uważaj. Nitro.
Mamy to.
Nie padnij. Udało się.
No nie klikowałem nawet, dobra, zaraz.